Cześć. Kolejny odcinek dotyczący radzenia sobie ze stresem, z takim uczuciem przytłoczenia. I dzisiaj razem z Małgorzatą Bednarz, psycholog Promeny, oraz mną, czyli Weroniką Adamus, psychoterapeutką i psycholożką, będziemy mówić na temat sposobów na to, jak sobie poradzić z uczuciem przytłoczenia, co robić. Ostatnio mówiłyśmy o emocjach, o odczuciach w ciele, o tym, jak w ogóle zweryfikować, że doświadczamy stresu, że jest on naszym udziałem.
Mhm.
No i teraz zastanówmy się, co można by było zrobić, żeby poczuć się lepiej, żeby nie doświadczać takiej ilości stresu.
Mhm. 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 Ja w ogóle myślę, że samo to uświadomienie sobie, co się ze mną dzieje i że tego stresu doświadczam, to już jest sposób na poradzenie sobie z tym.
Tak.
I to
W ogóle poddawanie się refleksji.
dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm.
To w ogóle samo to zatrzymanie się, to już jest pierwszy krok bardzo, bardzo ważny.
Mhm.
No właśnie i obserwowanie tych emocji, zapisywanie tych emocji, zapisywanie może sytuacji, w których dana emocja się pojawiła. To już są takie być może małe kroki, ale jednak wielkie kroki do tego, aby ten stres zredukować, czy też żeby on nie był tak obezwładniający.
Mhm. Tak. Tak, z tego co mówisz, myślę, że ważne jest, warto oczywiście odwiedzić nasz gabinet czy innych psychologów, psychoterapeutów. Natomiast wielu ludzi stara się poradzić sobie samemu ze swoimi trudnościami.
Mhm.
I dobrym sposobem w takiej sytuacji, jeżeli próbujecie sami, jest właśnie zapisywanie. Zapisywanie, ale nie zapisywanie takie na zasadzie, że cele i co ja zrobię, albo jak pozbędę się stresu, tylko zapisywanie takiego strumienia myśli czy uczuć, czyli tego, co się z nami dzieje, używając wszelkich słów, które są do tego potrzebne, również tych niecenzuralnych.
Mhm.
To nie musi być składne, to nie musi być ortograficzne, to nie musi być gramatyczne. Bardziej chodzi o to, żeby zwerbalizować to, co się dzieje w naszej głowie poprzez przeniesienie tego na papier.
Mhm.
I tak naprawdę nie musimy tego zostawiać. Można to zaraz po tym spisaniu spalić, można to zostawić sobie jak się chce.
Nie trzeba, to nie jest też niezbędne, żeby na przykład na wizycie u psychologa pokazywać to. To nie jest dla nikogo do czytania. To ma tylko na celu właśnie nazwanie i werbalizację tego, co się dzieje i ma wręcz takie terapeutyczne właściwości.
Mhm.
Sam proces pisania.
Dokładnie.
Pisania tego, co się z nami dzieje. Także to jest faktycznie taka rzecz, którą warto zrobić, zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy w takich stanach, z którymi trudno nam sobie poradzić, ale też na przykład nie czujemy się gotowi, żeby szukać pomocy na zewnątrz.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. No ale w kontekście tej werbalizacji tych emocji i przeżyć, no to kolejnym krokiem to jest rozmowa po prostu z kimś. I znowu tu nie chodzi, oczywiście zapraszamy, ale tu nie chodzi tylko o psychologów i psychoterapeutów, ale również bliskie osoby.
Tak.
Być może macie Państwo we własnym doświadczeniu, podejrzewam, że tak, jak wiele to daje, jaką ulgę może przynieść sama rozmowa na temat tego, co się wydarzyło i co ja przeżywam.
Mhm.
Bo to jest znowu coś w stylu tego zapisania sobie, że to, co się dzieje, jest wypowiedziane.
Mhm. Tak. I tutaj jest ważne, i w każdym, i w pisaniu, i w mówieniu, i czy to do przyjaciela, kogoś z rodziny, czy psychologa, to co jest ważne, to właśnie to, żeby być szczerym w tym, co się faktycznie przeżywa.
Mhm.
I myślę sobie, że chociaż jest to poniekąd oczywiste, ale wcale takie nie jest, bo my często na przykład opowiadamy samą sytuację i to może też by z tym pisaniem się wiązać, że na przykład ktoś opisze sytuację, tak? Szef był dla mnie niemiły, albo żona na mnie nakrzyczała, albo mąż mnie nie szanuje, albo no cokolwiek. Opiszesz sytuację, albo taką bardziej szczegółową, że dziecko rano nie chciało się ubrać i przez to, nie wiem, spóźniłam się do pracy, potem szef na mnie nakrzyczał, jeszcze wracając do domu złapałam gumę w samochodzie. I takie streszczenie jakby samego przebiegu wydarzeń, czyli takie, jak to nazwać, takie reporterskie trochę, nie załatwia sprawy.
Mhm.
To nie jest to, co przynosi ulgę. I to możemy sobie opowiedzieć 50 osobom i pewnie też macie takie doświadczenie, że samo opowiedzenie tego w taki sposób nie załatwia sprawy. To, co przynosi ulgę i co jest nam potrzebne i co jest bardzo, bardzo ważne w naszym przeżyciu, to jest to, żeby móc się podzielić swoim doświadczeniem tego, co się wydarzyło, powiedzieć o tym komuś i zostać zrozumianym.
Mhm. Mhm.
I to nie znaczy koniecznie, że ktoś musi się z nami zgadzać. To nie znaczy, że ktoś ma nam doradzić, co my mamy zrobić, czy że my mamy znaleźć rozwiązanie tej sytuacji. Ale to, co jest uzdrawiające, to jest właśnie nazwanie swojego przeżycia. Czyli jak się wkurzyłam, to się wkurzyłam, jak Jak nie wiem, czuję się upokorzona, to tak się czuję. Jak czuję się smutna, to w taki sposób, w sensie, żeby nazwać to, powiedzieć o tym komuś i ten ktoś, jeżeli doświadczymy tego, że jesteśmy zrozumiani, niekoniecznie pochwaleni za to, ale zrozumiani, to jest ma najbardziej uzdrawiające właściwości i to jest to, co daje nam tą ulgę.
Mhm. Mhm, dokładnie tak. I myślę, że ważne, co powiedziałaś, żeby być autentycznym w tym, bo tak jak rozmawiałyśmy ostatnio, wiele emocji jest związanych z pewną stygmą, w tym sensie, że na przykład złość jest nie okej, bo przecież nie można się złościć.
Mhm.
I chodzi o to, żeby w tej rozmowie nie obawiać się, żeby rozmawiać z kimś, komu ufamy, nie obawiać się oceny, nie obawiać się tego, że nasze emocje są jakieś nie w porządku, bo tak jak już mówiłyśmy, wszystkie emocje są bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Mówić tak, jak czujemy. I bardzo często osoby, które wysłuchują tego, co czuje druga osoba, mają takie poczucie, że muszą doradzić, właśnie tak jak mówiłaś, że co ja mam z tym zrobić? Nie, absolutnie to nie przyniesie takiej ulgi, wręcz może jeszcze pogorszyć, czy też sprawić, że osoba się bardziej zirytuje. Nic nie przyniesie takiej ulgi, jak właśnie to, że rozumiem. Jestem przy tobie i rozumiem to, co przeżywasz.
Mhm.
To jest...
Przy czym to musi być znowu prawdziwe, bo mówienie komuś rozumiem, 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 a bycie myślami gdzieś daleko znowu nie zadziała.
Mhm. Tak.
To jest w ogóle niesamowite, jak bardzo to, jaką my mamy wewnętrznie intencję, wpływa na rozwój zdarzeń, nawet bez zmiany takich faktycznych rzeczy, które robimy czy mówimy.
Mm.
Że treść rozmowy może być taka sama, słowa mogą być, no słowa i treść to samo, ale zachowania mogą być te same, ale to, czy my myślami jesteśmy tutaj, czy gdzieś indziej, jest bardzo wyczuwalne.
Mm. Mhm.
Więc to rozumiem musi być autentyczne.
Tak.
Można to powiedzieć słowami właśnie rozumiem, można to też powiedzieć swoimi słowami, żeby pokazać, że się rozumie, ale ma to działanie terapeutyczne wtedy, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie zrozumieć.
Mhm. Rozumiem.
I czasami jest tak, że nie rozumiemy. I to też lepszym rozwiązaniem, na przykład jak ktoś nam się zwierza, jest dopytanie się, czy próba zrozumienia tego, właśnie podjęcie wysiłku, żeby jednak zrozumieć, a nie powiedzenie słowa rozumiem, pomimo że nie rozumiem.
Mhm. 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 Dokładnie.
I myślę sobie w tej autentyczności też mówienia, to jest ważne, bo na przykład, nie wiem, ktoś mógłby powiedzieć o jakimś zawodzie miłosnym, właśnie celem trochę zmniejszenia napięcia i chce się z tym podzielić na przykład z przyjaciółką i opowiada, opowiada, opowiada i mówi, no ale mnie to już nie rusza. Albo mnie to nie rusza. On zrobił tak i tak, ale w zasadzie mi jest obojętne. No i okej, jeżeli jest ci obojętne, no to jest obojętne. Natomiast prawdopodobnie, skoro o tym mówisz i skoro masz potrzebę na ten temat się wygadania, to prawdopodobnie jednak cię rusza. Jakby to, o czym mówiłam, opowiadanie samej treści wydarzenia nie daje poczucia bycia wśród ludzi, poczucia bycia zrozumianym i doświadczenia tej bliskości od drugiego człowieka.
Bardzo dobry przykład podałaś tego, jak się osoba rozstaje i że po całej tyradzie to mnie nie rusza, bo to nawet też właśnie w przekazach, w jakichś filmach, serialach to jest też bardzo typowe, a to jest ważne, żeby podkreślić, że to faktycznie nie przynosi tego, czego szukamy tak naprawdę.
Mhm. Tak.
Nie ma terapeutycznej właściwości. Kiedy nie powiem, że jestem zła, jestem smutna, jestem skrzywdzona. Także to chciałam jeszcze podkreślić.
Tak. Tak. I myślę sobie to, co jeszcze ważne, dużo rzeczy przychodzi do głowy. To, co ważne, jest to, że my możemy mieć całą gamę uczuć. Łącznie z tym, że wobec jednej osoby czy jednego wydarzenia możemy mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne odczucia. I to nie jest nic błędnego, bo my się czasami boimy tego, że powinniśmy to nazwać jednym słowem, które określa jakby wszystko, co czujemy i skoro na przykład ja do swojego byłego faceta czuję trochę tęsknię, ale w sumie jestem wkurzona i być może jeszcze jestem rozżalona, a być może jestem, no nie wiem, jeszcze go kocham. W sensie, że jest tam dużo różnych emocji, to często powstrzymujemy się od nazywania tego, bo boimy się takiego bycia uznanym, że my w zasadzie nie wiemy, o co nam chodzi. A prawda jest taka, że to jest możliwe, żeby właśnie czuć całą gamę uczuć, czyli że jedna sytuacja, zwłaszcza jeżeli to są relacje i zwłaszcza jeżeli to są sytuacje, które są dla nas ważne, że to nie jest, nie wiem, stłuczka w drodze z pracy do domu, która oczywiście jest nieprzyjemną sprawą i jest jakimś wydarzeniem, ale faktycznie tutaj no, dużo emocji może nie być, chociaż też mogą być, może ktoś się cieszyć, że nie stało się nic bardzo poważnego, a jednocześnie być smutnym, czy rozżalonym, czy zezłoszczonym, że na przykład samochód jest rozbity, nie?
Jasne.
Że tutaj też mogą się pojawić uczucia pozornie ze sobą sprzeczne, a jednak możliwe. My mamy taką przestrzeń, żeby to w sobie pomieszczać, tą różnorodność. Nie musimy być tylko jacyś w danej sytuacji.
Tak. Bo myślę, że też może być takie poczucie, że No to zdecyduj się. No to jak?
Tak, no.
No to nienawidzisz go, czy go kochasz?
Tak. Tak.
I tak, to teraz też mi przyszła taka myśl, że a dlaczego nie i to, i to? Mam prawo tak czuć i tak czuję i bardzo często tak jest, szczególnie po rozstaniach.
Mhm. Mhm.
I też, żeby zdjąć z siebie taką presję, że muszę być tylko jakiś określony w danej sytuacji, bo tych emocji jest bardzo mnóstwo.
Mhm.
Ale wracając do innych sposobów regulowania stresu i radzenia sobie z nim, myślę, że powiem coś, co już pewnie każdy słyszał, ale to jest bardzo, bardzo ważny ruch.
Mhm.
Stres, tak jak opowiadałyśmy, to jest reakcja fizjologiczna i to koło stresu musi zostać domknięte. Najlepiej właśnie poprzez jakąś aktywność fizyczną. To nie muszą być jakieś super aerobiki, jakieś bardzo ciężkie, wykańczające ćwiczenia. To może być nawet spacer 20-minutowy, ale żeby faktycznie sobie dać taki czas i przestrzeń na poruszanie się, bo to naprawdę przynosi korzyści i pozwala na bieżąco ten stres regulować i zmniejszyć.
Mhm. Najlepiej połączony z refleksją na temat tego, co się dzieje. Też w nas. W sensie, że jak sobie spacerujemy, to możemy sobie na przykład obserwować swój oddech, przyrodę dookoła i to, jak my na nią reagujemy. Bo generalnie spacer jest o niebo lepszy w przyrodzie niż w blokowisku.
Tak, tak.
Ale też możemy obserwować swoje ciało, czyli to na przykład właśnie, gdzie się pojawiają napięcia, jakieś myśli czy uczucia, które się pojawiają, bo my generalnie cały czas coś się tam dzieje w głowie, cały czas się jakieś myśli krążą czy uczucia i na przykład możemy sobie rozmyślać na ten temat, jak na przykład o czymś stresującym myślę, gdzie to czuję w ciele, żeby zobaczyć też, jak ta część ciała na przykład się zachowuje w ruchu i tak dalej. To są rzeczy, które bardzo dużo wnoszą w nasze samopoznanie, w to, żeby rozumieć siebie, to jak działamy, a rozumienie siebie powoduje, że mniejszego stresu doświadczamy. Tak w dużym skrócie oczywiście, ale powoduje, że lepiej jesteśmy bardziej elastyczni, lepiej reagujemy na otoczenie zewnętrzne.
W ogóle ta cała sytuacja, którą przytoczyłaś, spacer w naturze z głębokimi oddechami, nie wiem, czy powiedziałaś o oddechach, ale niech będą też te oddechy i samopoznanie, to w ogóle jest super komplet rzeczy, które można robić na stres, bo i natura wpływa bardzo terapeutycznie, i oddech, taki odżywczy, głęboki, długi, dłuższy wydech niż wdech, sprawiają, że faktycznie jesteśmy w stanie to napięcie puścić.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Dokładnie. Pewnie wielu z Was słyszało albo czytało o przeróżnych sposobach na stres, typu właśnie spacer, relaks, medytacja, kąpiel,
Pasję.
pasje. Tak, że generalnie tych sposobów takich znanych, powiedzmy, jest sporo. A mimo to bardzo często i tak doświadczamy stresu.
I myślę sobie o czymś takim bardzo, ale to bardzo podstawowym, jeśli chodzi o stres. Będąc cały czas w sytuacji stresogennej, czyli nie zmieniając zupełnie nic w swoim życiu i nawet stosując te różne metody, które są doraźne, to możemy zmniejszyć trochę stres, ale on wróci do tego samego poziomu.
Mhm.
No to tak samo jakbyśmy, no nie wiem, upuszczali trochę wody ze zlewu, takiego zatkanego, żeby zmniejszyć trochę tą siłę ciążenia wody, ale za chwilę dolewamy z kranu. No, na dłuższą metę nie da się w ten sposób spowodować, że będziemy się czuć lepiej. I myślę sobie, że wiele osób nie patrzy na swoje życie w takiej perspektywie, że to naprawdę ode mnie zależy, jak to moje życie będzie wyglądać.
Mhm.
Bo jeżeli mam bardzo stresującą pracę, mam sytuację, na przykład tak mi się kojarzy taka sytuacja na przykład jakiejś osoby, która mieszka w domu razem ze swoimi rodzicami, z mężem, dziećmi albo z teściami i ciągle są konflikty w domu z różnych przyczyn, ale generalnie są cały czas na tej linii rodzice, małżonkowie. No bo jeszcze konflikty na linii rodzic-dziecko, no to niestety, ale póki dzieci nie są pełnoletnie, to jest to część życia i szukamy też rozwiązań na to, ale jeżeli żyjemy w taki sposób, że mieszkamy właśnie z rodzicami czy teściami, z którymi trudno się dogadać, to bardzo często nie bierzemy pod uwagę tego, że to jest nasza decyzja, że my tam jesteśmy w tym środowisku.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jesteśmy w pracy, która jest bardzo stresująca i która powoduje u nas duży poziom napięcia, to jest nasza decyzja, że my w tej pracy jesteśmy. Jeżeli mamy mały kontakt z naturą, mieszkamy w mieście, weekendy spędzamy w mieście, całe dnie i tak dalej, to też jest nasza decyzja. I to są takie elementy, które zwłaszcza jak są skumulowane w większej ilości, no to oczywiście będą powodować reakcje niezależnie od różnych sposobów, które my sobie znajdziemy, czy sobie od czasu do czasu zrobimy kąpiel, czy medytację, czy wyjście na spacer, czy cokolwiek innego, nie zapewni to stabilności w naszym życiu.
Mhm. Mhm. Mhm.
A myślę, że to jest chyba takie najtrudniejsze, żeby też wziąć odpowiedzialność za to, w jakim środowisku jesteśmy i co, jak tworzymy tą naszą rzeczywistość.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak, że chcielibyśmy robić, pędzić, żyć w tym stresie i nie zmieniać warunków naszego życia, które, nie wiem, może nam dawać pieniądze, ale sprawia, że jesteśmy wypaleni i bardzo zestresowani. Chcemy po prostu sobie wziąć te techniki i parę razy w tygodniu stosować i już będzie dobrze, a faktycznie to tak nie działa i ta zmiana czasami jest konieczna, jest trudna, może być trudna, może być przerażająca, ale być może bez niej nie da rady inaczej, żeby być po prostu szczęśliwszym i spokojniejszym na dłuższą metę.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak. To tak jakbyśmy byli, nie wiem, uczuleni na pszenicę. I po zjedzeniu z pszenicy na przykład wyskakiwałyby nam jakieś wybroczyny na skórze.
Mhm.
I tłumacząc tego, że my nie możemy przestać jeść pszenicy, bo przecież na przykład ja lubię chleb, albo no, pszenicy jest dużo wszędzie.
Mhm.
I naszym pomysłem na rozwiązanie tego byłoby branie jakichś leków antyalergicznych za każdym razem po tym, jak zjemy pszenicę, a jednocześnie nie zmienianie niczego w swoim sposobie życia.
Mhm. Mhm.
No to wydaje się, że każdy rozumie, że to może działać w krótkim odcinku czasu, ale na dłuższą metę ogromne rozchwianie w organizmie powoduje.
Mhm.
I nie da się tak funkcjonować i tak to w pewnym momencie po prostu, czy te leki przestaną działać, czy jakaś inna choroba się pojawi.
Zaostrzy się.
No różne mogą być jakby dalsze skutki. I tak sobie myślę już o takich, bo to jest coś, co wielu ludzi argumentuje w taki sposób, że ale ja nie mogę mieszkać gdzieś indziej, bo na przykład nie mam pieniędzy.
Mhm.
Albo ja nie mogę zmienić pracy, bo spłacam kredyt. I tak dalej. Albo muszę za coś zapłacić rachunki, nie mogę się rozstać z partnerem, który na przykład jest na przykład przemocowy, albo związek jest bardzo trudny, burzliwy.
Mhm. Przemocowy.
Nie mogę tego zrobić, bo na przykład mam dzieci, albo no przeróżne mamy argumenty. Niemniej jednak bardzo często, i tego nie zauważamy, te argumenty są takim rodzajem racjonalizacji tego, że tak naprawdę my nie chcemy z tym nic zrobić.
Mhm. Mhm.
I są ludzie, którzy podejmują te decyzje. Oczywiście to nie jest tak, że to się wiąże tylko z pozytywnymi skutkami, no bo oczywiście, że zmniejszenie stresu może się wiązać z tym, że na przykład będziemy zarabiać mniej albo inaczej.
Jasne.
Niemniej jednak możemy szukać takich sposobów w naszej konkretnej, prywatnej, własnej sytuacji na to, żeby znaleźć rozwiązanie na zmianę warunków, w których się znajdujemy.
Mhm.
I myślę, że to jest taka podstawa, o której bardzo często nie myślimy w ten sposób. Szukamy takich właśnie doraźnych tabletek bardziej antystresowych, antyuczuciowych, antybólowych i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm. Coś jest w ogóle z tą zmianą, że tak się jej obawiamy, nie? Że Że tak jak są te najbardziej stresujące wydarzenia w życiu, to tam w czołówce jest ślub chociażby.
Tak.
Już wiadomo, że jest to związane z całym przedsięwzięciem, ale też z tak ogromną zmianą w życiu, więc to też jest coś do refleksji.
Mhm. Mhm. Tak.
No ale tak jak cały czas o tym rozmawiamy, bez tej zmiany, no możemy mieć pewność, że albo będzie tak jak jest, albo będzie gorzej. A być może po zmianie będzie lepiej, nie wiemy, ale warto ją brać pod uwagę.
Mhm. Tak. No, szukać takich sposobów na zmianę otoczenia, bo oczywiście to nie muszą być od razu drastyczne sposoby, bo ja tutaj oczywiście powiedziałam o takich od razu, nie wiem, rzucenie pracy, czy rozstanie z partnerem, czy wyprowadzka z domu.
Mhm.
To nie o to chodzi, że trzeba zaczynać od takich jakby grubego kalibru sposobów, ale żeby szukać tego, jak można inaczej. No i jeżeli nie da się, no to też te takie bardziej ostateczne rozwiązania również brać pod uwagę, no bo przecież nasze życie jest naszą odpowiedzialnością i nikt inny tak naprawdę nie weźmie odpowiedzialności za to, że na przykład po 40 latach bardzo stresującej pracy mamy na przykład, nie wiem, jakąś chorobę albo nikt z nami nie może wytrzymać, bo jesteśmy tak rozchwiani emocjonalnie, że wybuchamy praktycznie przy każdej rozmowie, nie?
Mhm. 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 No właśnie, bo nie rozmawiałyśmy o tym, ale chroniczny stres jest przyczyną bardzo, bardzo wielu, praktycznie wszystkich chorób i zaburzeń organizmu na każdej płaszczyźnie i to też jest ważne, żeby sobie to uświadamiać.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Mhm.
Tak, myślę, że to jest bardzo ważne. Na dzisiaj myślę, że na tym zakończymy.
Mhm.
Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś pomysły, o czym jeszcze warto byłoby powiedzieć w kontekście stresu, to dajcie znać. My ze swojej strony również o tym pomyślimy i albo nakręcimy jeszcze kolejne odcinki dotyczące stresu, albo zajmiemy się już kolejnymi tematami.
Mhm.
Także na dzisiaj dziękujemy bardzo.
Dzięki.